Siemanko, z tej strony Hubert. Kolejny odcinek z Car Simulator dwa. No i co, lecimy. No dzisiaj y, robię jakieś tam zadanie i tego gruza będę modyfikował. I możecie ogólnie z kimś y, grać w tą gierkę. To ruszamy. Tak na szybko, bo chcę to dzisiaj bardzo szybko zrobić. Jedną rzecz idziemy tam porobić. Tam kasy trochę zebrać. Jak mówiłem. Czy nie mówiłem? Dobra. Bierzemy. Tutaj, tutaj. To jest mój najlepszy ten rabunek, że tak powiem. Nie no, jaki ja jestem. Dobra. Idziemy się jakimś fajnym autkiem przejechać. Mhm. Moim autem jadę się przejechać, to nieźle. Z, z auta do auta, nie? Ja mam przynajmniej turbo wykupione. Więc tyle plus. Zjedziemy. Co to? Oj, sobie trochę was przerwało. Szybko do przodu. dwadzieścia dwa metry. Jest. No, no, na styk, na styk, na styk. Szybko modyfikujemy to auto i idę.
Idziemy. Już ogólnie drugi raz to ćwiczę ten odcinek, bo, bo już go robię drugi raz po dwadzieścia minut. Więc bo mi siostra przerwała. Ja cię już się ucieszyłem, że, że już idę to robić, a jeszcze muszę po to auto pojechać. Mi się nie chce po to auto jechać. O, dobra. Tu zatyczkę. Dobra, szybko idziemy, idziemy. Szybko, widzowie, żeby po to jechać. A już tutaj jestem, więc tutaj w te krzaki wjeżdżam pełną petardą. Więc widzowie, idziemy tutaj. <laughs> Widzowie, idziemy tutaj. Dawam moje Camaro. Widzicie tą nie białą strzałę? Jaki to Suzuki Por. Patrzcie, ile ta bryka jedzie. sto na godzinę. Jeszcze, o, teraz jedzie. Dobra. Jadymy autem. Dobra. Będziemy go modyfikować. Taką grata. Ale będzie miał turbo. Ciekawe, jaki kolor do niego będzie pasował. Jak on ma nawet funkcję driftowania. Kolorek jakiś fajny, spoiler siedzi normalnie, ale te oponki albo je przekoloruję, albo zmienię. Normalnie pierwsza klasa autko z bazaru za dychę. Dobra. Spoiler jaki? Najtańszy oczywiście.
Dycha najtańsza taki, dobra. Bierę. Co mamy następne? Koła wydłużamy? Każdy będę zmieniał kół. Ale to można zrobić. Te... Znaczy się nie będzie na zakrętach wywracał. To plus te felgi. Uja. Nie takie to no. Nie przyznacie, że racji, że to nie jest auto. Fajne oponki ma. Dobra. Silniczek mu wsadzimy. Turbinę. Nitro? To za reklamę. Ja to, to sobie do innego auta wsadzę. Teraz jakby to inne auto było. Nie no, te są nadal. Ale te koła mnie rozśmieszają. Dobra, jaki kolorek? Matowy siedzi? Matowy, ale jaki? Albo nie matowy, taki świecący. Matowy jest według mnie najlepszy. Dobra, bierę. Mówcie w komentarzach, to zmienię kiedyś tego i oponki kolor. Złoty. Ten kolorek przemalujemy. Czarne. Dobra. Teraz się prosi o jeżdżenie. I nie przyznacie, że to nie jest inne auto. Normalnie golfówka. Nie nadaję go do mojego garażu. Nie ma, że nie daję. A do tego... A nie. To, to leci do garażu przerabianych aut. Takich, wiecie, gruzików, bym powiedział. Poleci na pewno. Ale tylko sobie tak nawiniemy, żeby go tam dać. Bo specjalnie kupiłem. Dlatego i takiego golfa? Nie. Dlatego i innego. Sobie to wsadzimy.
Tu już jest jeden przerobiony mój. Tu tego wsadzimy. A do kolejnego pojedynczego też będziemy dawać przeróbki. Ja, widzowie, lecę pod mój dom na razie. A, dobra. Widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, jak się wam auto podoba. Nie no. I na- zróbcie kiedyś tak, yy, zainstalujcie sobie tą gierkę, bo nie trzeba internetu, naprawdę. Więc do następnego odcinka żegnam się z wami, papa. Oj, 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 co to jest? Więc bajo.